Hej, cześć. Mini Shorty, odcinek trzynasty, Pacific Rim the Black, czyli najnowszy serial animowany, anime, o, wiecie o co chodzi, na Netflixie, który opowiada nam historię ze świata Pacific Rimu. W dużym skrócie, powiedzmy, że nie wiecie o czym mówię, mieliśmy no sporo czasu temu, ale znowu nie aż tak dawno, film zrealizowany przez pana Del Toro, Pacific Rim, który opowiadał nam o wielkich starciach gigantycznych potworów z innej rzeczywistości, które przychodziły do naszego świata poprzez wyrwy wielkich kaiju i naszą ludzkość ratowały i walczyły z tymi wielkimi kaiju e, Jägery, czyli potężne mechy, które były pilotowane zawsze przez dwójkę pilotów. Czyli w podstawach typowa, słuchajcie, historia japońska anime e, o młodych bohaterach, którzy walczą w super wielkich, gigantycznych mechach i ratują świat przed czymś X wstaw dowolny. E, ten film, mówię o filmie pana Del Toro, zrobił o, moim zdaniem bardzo dużą karierę i jest w wielu, wielu miejscach kultowy, między innymi dla mnie i dla mojej żony. Bardzo lubimy sobie ten film oglądać wielokrotnie, bo to jest film o tym, jak duże mechy i duże potwory się naparzają. Koniec. Tam nie ma wielkiej warstwy fabularnej. Powstała też druga część, o której część już chcę w ogóle zapomnieć i oglądaliśmy tą drugą część raz. Okej, oglądnęliśmy, odfajkowane. Tragedii nie ma, ale szaleństwa też absolutnie i w niczym jakby nawet na, w żadnej warstwie nie stoi on na tym samym poziomie, co pierwsza część. No a teraz mamy do czynienia z serialem animowanym, który nie jest to do końca powiedziane, kiedy dokładnie się dzieje. Wiemy, że na pewno dzieje się po zakończeniu części pierwszej, czyli pierwszego Pacific Rimu i prawdopodobnie w ogóle pomija część drugą. Ponieważ część druga na tyle zmieniła rzeczywistość tamtego świata, czy też warunki, które się działy, że wydaje mi się, że gdybyśmy założyli, że druga część coś się dzieje, to tutaj w serialu animowanym wiele rzeczy musiałoby wyglądać inaczej. Więc zakładam, że mamy część pierwszą i potem nie wiadomo jak długo później, co najmniej kilka lat później, mamy serial. Generalnie mamy, jest serial, który opowiada przygodę, historię dwójki rodzeństwa, chłopaka i dziewczyny, którzy mają, ona ma bodajże lat czternaście, jego stawiam na szesnaście, siedemnaście lat, e, którzy żyją sobie w zamkniętej enklawie od kilku lat i w tej enklawie żyjąc nie mają, dostali się tam po tym, jak doszło do katastrofy ogólnie na świecie e, i e, kaiju jakby opanowały przynajmniej Australię, bo tyle wiemy, cała historia dzieje się w Australii, no i rodzice jakby ich uratowali razem z grupką jeszcze innych ludzi, umieścili w takiej zamkniętej enklawie, po czym swoim mechem, swoim jegerem ruszyli po pomoc. I nigdy nie wrócili. Mamy pięć lat później No i ta ma- małe społeczeństwo się rozrosło, jest samowystarczalne, żyje sobie tam. No i w wyniku różnego rodzaju wypadków, sytuacji nasze rodzeństwo musi wyruszyć w szeroki świat. Po to, by odnaleźć rodziców. Taka jest ich główna motywacja, by odnaleźć ich, czy... Oczywiście nie są pewni, czy oni, że rodzice jeszcze żyją, no bo obiecali, że wrócą, a to minęło pięć lat, no ale spróbują ich poszukać. Szybko też orientujemy się, szybko się dowiemy, że nasi bohaterowie znajdują Jägera. Szkolnego, w ogóle nieuzbrojonego, ale Jägera. A że młody chłopak jeszcze za tych lepszych czasów troszkę się na Jägera, na pilota Jägerów uczył, no to jako tako są w stanie tego Jägera uruchomić. No i do boju przygodą. Odcinków bodajże jest dziewięć. Eee, bardzo fajnie zastosowane rozwiązanie jakby fabularne, czyli to, że zamknęliśmy na kilka lat naszych bohaterów oraz całe to społeczeństwo w zamkniętej enklawie i nie mieli oni praktycznie kontaktu z niczym na zewnątrz, spowodowało, że jest to naturalne, że teraz jakby film nam przedstawia, jakimi mechanizmami rządzi się teraz ten świat. Normalnie jest to tak, słuchajcie, że bardzo często jest to błąd w ogóle i to nie tylko w filmach animowanych, <laughs> tylko ogólnie jest to błąd, że twórcy nam każą jakiejś postaci tłumaczyć naszym bohaterom, jak funkcjonuje świat. Podczas gdy nasi bohaterowie żyją w tym świecie, więc w normalnej rzeczywistości nikt by im nie tłumaczył o tym tego, no bo oni o tym wiedzą. Natomiast tu jest to fajnie przedstawione, ponieważ nasza dwójka no nie wie, jak funkcjonuje świat, nie wie, co się stało te pięć lat, co się stało po tych pięć, w ciągu tych pięciu lat. Nie wie, na ile kaiju przejęły to terytorium, co się dzieje z resztą świata, co się dzieje z ludźmi, jakimi prawami się rządzą, czy jest fajnie, czy jest okej, czy jest jakiś ruch oporu, czy jacyś źli ludzie, dobrzy ludzie i tak dalej, i tak dalej. Więc dla nich wszystko jest nowe, więc to, że co jakiś czas spotykani bohaterowie w jakiś sposób nam tłumaczą, jak funkcjonuje ten świat i poznajemy ten świat razem z bohaterami, jest naturalne, zrozumiałe i nie jest sztuczne. Co ciekawsze, mimo wszystko nie ma tu rozmów na zasadzie, no to usiądźcie, ja wam wszystko wytłumaczę, jak to teraz jest, bo przez pięć lat nie wiedzieliście, co się dzieje. Nie. Wszystkiego nasi bohaterowie dowiadają się stopniowo, powoli, ze szczątków informacji, takich codziennych rozmów, typowych rozmów dla osób, które przez pięć lat w tej rzeczywistości żyły. I nie mamy poczucia, że ktoś specjalnie, ten dialog jest specjalnie poprowadzony tylko po to, żebyśmy my, obserwujący, my oglądający ten serial, dowiedzieli się czegoś o świecie. Absolutnie nie. Wszystko jest nam przedstawione w sposób naturalny, a więc szczątkowy, a więc do końca tego pierwszego sezonu tak naprawdę niewiele wiemy o tym świecie, bo nasi bohaterowie niewiele o tym świecie wiedzą, w którym teraz przyszło im żyć. Druga ciekawa rzecz a propos tego serialu to to, że pomimo, iż mamy tu wielkie jegery i wielkie kaiju, czyli wielkie gigantyczne potwory z innej rzeczywistości i gigantyczne mechy, to nie jest to serial o walce mechów z potworami. Nie. Jest to serial o przygodach tej dwójki bohaterów, tych, tej dwójki rodzeństwa, o problemach e, bardziej takich przygodowych niż jakichś tam socjalnych czy mentalnych, o tym, jak starają się odnaleźć tych rodziców, a walki są jakby na drugim planie, jeśli w ogóle są, to tych walk wcale nie ma tak dużo i nie są one głównym tematem. E, Także to też jest bardzo fajnie ciekawe rozwiązanie fabularne, które się sprawdza. Przez to ten film jest ciekawszy, bo nie sprowadza się tylko do kolejnych walk, bitew i tak dalej. I przez to ten film, który początkowo odbierałem, że ma duże zagrożenie być właśnie kolejną kalką kolejnych filmów japońskich o tym, że wielkie potwory walczą z wielkimi mechami, to właśnie tutaj okazuje się, że ten serial nie o tym jest. I bardzo, bardzo dobrze. Od razu też mówię, że nie jest to anime japońskie. Zdecydowanie mam wrażenie, że jest to w stylu anime, ten typ kreski, ale jednak jest taki sznyt zachodni tej kreski. Są pewne, mam wrażenie, też problemy w niektórych pojedynczych scenach, jeśli chodzi o szybką akcję, że mam wrażenie, czasami jakby klatki czy dwóch dorysowanych brakowało, że te postacie poruszają się czasami tak jakby, no właśnie, skakały trochę ten obraz, a nie był płynny, ale to zdarzyło się przy całym serialu, przy wszystkich odcinkach raptem w dwóch, trzech sytuacjach, że miałem takie wrażenie. Więc od strony tej artystycznej, kreski, animacji nie jest rewelacyjnie, ale jest na solidnym poziomie. Nie jest w żaden sposób wyjątkowa czy oryginalna ta kreska, że rzuca na kolana, super to rozwiązali graficy. Nie. Jest na solidnym poziomie i widać, że nie to jest najważniejsze w tym serialu, a opowieść. A opowieść jest bardzo fajnie przedstawiona, bardzo fajnie się chłonie, bardzo fajnie kolejne przygody przeżywa się z tymi bohaterami, kibicuje się im, film wciąga, serial wciąga i ja wam ten serial bardzo serdecznie polecam, zarówno dla tych starszych, nieco takich nastolatków, jak i ja się przy tym serialu dobrze bawiłem, bo ja lubię ten świat Pacific Rim, a on jest tu fajnie rozwinięty. Nie jest wszystko przedstawione na tacy, wszystko wyjaśnione i masę pytań pozostaje na kolejne sezony. Czy kolejne sezony pójdą bardziej w stronę tych kliszy takich właśnie Ewangelionu, to jest ten jeden chyba z najsłynniejszych seriali anime japońskich właśnie, który opisuje o supermechach, superpotworach, czy tam ogólnie innych zagrożeniach i o tych supermechach, które są kierowane przez młodzież i które ratują świat? No to nie wiem. Mam nadzieję, że nie, bo przez to właśnie e, Pacific Rim The Black jest oryginalny. Także ja Wam go serdecznie polecam, a tymczasem trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!